Content, content i jeszcze raz content, moi drodzy. Riot wychodzi z nowym devlogiem, w którym możemy zobaczyć nową Shyvanę, minigrę w kliencie, która no już zdążyła się wysypać i ja na przykład jeszcze nie miałem okazji w nią zagrać, oraz pojawiło się kilka tematów, które mogą was zainteresować. Natomiast mam tutaj jedno małe zastrzeżenie. Generalnie nie będę omawiał całego devloga, gdyż po pierwsze są tutaj tematy sportowe, a umówmy się, że no nie jestem najlepszą osobą do analizowania tej tematyki. A druga rzecz, to mamy tutaj sporo powtórzeń, co się wydarzyło w tym sezonie, w sensie, że mamy nową mapę, nowe przedmioty i tak dalej, a wszystko to już omawiałem dla was w grudniu, więc po prostu nie ma jakiegokolwiek sensu się powtarzać. Przejdźmy w takim razie do omawiania i zobaczmy, co Riot tutaj nie ugotowało. Przede wszystkim najważniejszym newsem z devloga jest oczywiście drop i taki sneak peek reworku Shyvany. To, co zobaczyliśmy na początku, to jej smocza forma i muszę przyznać, że dzisiaj oczywiście Shyvana jest bardziej wiwerną niż smoczycą i ta zmiana w smoka bardzo mi się podoba. Jak na standardy League of Legends, to ten smoczy model wygląda świetnie. Dowiedzieliśmy się również, że Shyvana dostanie taki treatment reworkowy jak doktor Mundo, jak Volibear, więc po prostu super. Jestem wielkim fanem tych mniejszych reworków, które nie zmieniają kompletnie postaci, a zachowują to, co najważniejsze. To, czego się przede wszystkim dowiedzieliśmy, to zobaczyliśmy ulta bohaterki i ten wygląda na pewno moim zdaniem dużo lepiej od tego poprzedniego i to, że Shyvana będzie bardziej grana pod bruisera niż pod A P. Nie zrozumcie mnie źle, ja ten A P build też lubię, to nie jest tak, że go hejtuję czy coś w ten deseń. Natomiast gdy ja zaczynałem grać w Lola, to nie kojarzę, żeby A P Shyvana w ogóle była i jakoś tak nostalgicznie jestem po prostu związany z tą bruiserową Shyvanką, dlatego bardzo się cieszę, że w tą stronę Riot poszło. Ale z drugiej strony też nie mamy takiego stuprocentowego wykluczenia. Nadal będzie można A P Shyvankę grać. Jeżeli chodzi o jej ludzki wygląd, to również wygląda naprawdę bardzo dobrze. Ogon robi robotę, model wygląda po raz kolejny jak na standardy League of Legends naprawdę bardzo fajnie. Co prawda, tak jak na początku na przeciekach jej twarz nie wyglądała zbyt dobrze, tak tutaj Riot poszło już, mam wrażenie, w za bardzo taką gładką stronę. Aczkolwiek ja nie jestem tutaj jakimś takim wielkim fanem przyczepiania się wyglądu twarzy postaci w League of Legends, no bo umówmy się, że przecież w grze i tak praktycznie ich nie widzisz. Więc to na przykład, że deweloperzy na przykład przy reworku Poppy bardzo dużo czasu poświęcili na to, by zrobić jej odpowiednią mimikę twarzy, no to to jest raczej ciekawostka, a nie jakiś gameplayowy feature. Więc okej, ta twarz nie wygląda jakoś wybitnie, ale no nie będę się nad tym elementem pastwił. Tak jak mówiłem w analizie Cinematica, Shyvankę zobaczymy w drugim akcie pierwszego sezonu dwa tysiące dwudziestego szóstego, czyli za kilka patchy. Oczywiście jak wyjdzie na P B, to sobie odpalimy i spróbujemy. Jeżeli z kolei lubiliście to, że Shyvanka nie ma many czy energii, tylko furię, no to to nadal zostanie. Mi się zawsze ta mechanika podobała, więc uważam ją jak najbardziej na plus. Ja się przyznaję, że dawno na jakikolwiek rework postaci aż tak się nie jarałem. Jak już wspomniałem, bardzo lubię Shyvankę i naprawdę nie mogę się doczekać, żeby ją wypróbować. Również Rioterzy zdradzili nam, jak pasywka bohaterki będzie wyglądać. Trochę podobnie będziemy zdobywać statystyki defensywne oraz maksymalną furię, kiedy będziemy pokonywać bohaterów, kanony czy neutralne stwory. By tą część podsumować, powiem to, mam nadzieję, że to się jakoś źle nie zestarzeje. Może nie wygląda to dla mnie jak najlepszy rework w historii League of Legends, ale myślę, że jest tutaj potencjał na jeden z lepszych. Obok Shyvany, dla mnie osobiście najważniejszą informacją jest metagra, która na moment, kiedy ten materiał nagrywam, no nie działa już w kliencie, zdążyła się pojawić informacja, że halo, kurczę, no nie da się tego odpalić, wiemy, że są problemy. Będzie to taka ala gra strategiczna, o której wam już wspominałem, gdzie Luxia będzie uczona przez swoją ciotkę Tianę Crownguard historii Demacji, a my będziemy odpowiadać za rozwój tej historii, czyli będziemy rozbudowywać Demację, robić jakieś garnizony, przeprowadzać badania, zbierać surowce, czy nawet walczyć. I ja może jestem stary i nie każdy tutaj lubi strategię. Dlatego w tym miejscu wrzucę wam po prostu fragment streamka z mojej reakcji, gdzie wspólnie sobie ten materiał na Kicku oglądaliśmy.
That will be live tomorrow called Demacia Rising.
Mhm. Jutro.
We're trying something different this time with a metagame that evolves over the course of the season, with updates coming out at regular intervals. In Demacia Rising, you'll experience the rise of the Kingdom of Demacia through the eyes of a young Lux as she gets lessons in history
Czekaj, co? Czy to będzie strategia w kliencie League of Legends? Czy ja śnię?
over the course of the season, with updates coming out at regular intervals.
Masz wysoką srebrzystą, czyli miejsce urodzenia Garena i Lux. Masz Cloudfield, te, te miejsca mają levele. To jest waluta twoja, masz jedzenie, drewno, kamienie. Co ty gadasz? Że będzie strategia w kliencie Lola. Żeby to nie była gierka na godzinę.
You'll help take Demacia from its humble beginnings as a single small settlement to a beautiful, shining nation.
To brzmi jak najlepsza meta gra w ligolegendowym kliencie. Struktury budujesz, masz jednostki, które stacjonują w danym miejscu.
Resources.
Badania jeszcze są!
And recruit champions to grow your kingdom, all
Nie, no żartujesz. Za dobre. To jest za piękne. To nie może być tak dobre, jak to brzmi. Każdy, kto oczekuje od Riotu jakichś innych produktów, jak rozmawiamy o, powiedzmy, takich pomysłach Riotu na jakieś gry, no to oczywiście wchodzą R P G, wchodzą M M O, hack and slashe, ale też gdzieś tam wchodzą strategie typu jakieś turowe czy, czy R T S-y. To jest dosłownie coś, co jest może nie spełnieniem moich marzeń, bo spełnieniem moich marzeń to byłoby coś na zasadzie Warcrafta trzy w uniwersum League of Legends albo Heroesów trzy. Ale to jest jakiś początek, w sensie to jest, to jest kurczę coś, co mam wrażenie porównałbym do gry Song of Nunu, gdzie jak zagrałem w tą grę, to potem po takiej eksplora- eksploracji Freljordu miałem takie wrażenie, że kurczę, brakuje mi tego, żeby po prostu wejść do tego świata, pochodzić, nie wiem, poekspić, zabić jakiegoś bossa, nie wiem, pójść z ziomeczkami do tawerny nawet, nie wiem, cokolwiek. I mam wrażenie, że to będzie coś idealnego. Jak w to zagram, to ja będę ryczał, jak tego już nie będzie, to po pierwsze. Jak wymaksuję tą grę, też będę ryczał. I będę ryczał jeszcze, że nie ma jakichś Heroesów czy Warcrafta trzy w uniwersum League of Legends. By być fair, te napisy wyglądają okropnie, nie? <laughs> Tutaj no nie, nie może być aż tak dobrze, prawda? No i też graficznie jest to prosta gierka, pewnie gdzieś tam też mechaniki gameplayowe też będą bardzo proste, no bo jest to jednak gierka w kliencie. Ej, to ja przepraszam, że to powiem. Nie gramy w Lola jutro, nie gramy w T F T, ja gram w to.
And we wanted to make sure you could play the way you wanted to, rather than needing to, say, dedicate fifteen to thirty minutes at a time when engaging with a metagame like this. This time, you can spend as much or as little time as you want building and managing your cities, and you'll be able to complete fights through auto-battling. Now, if you choose to spend more time playing, though, you'll be rewarded with some bonus Battle Pass X P.
Dalej, moi drodzy, kolejnym newsem jest to, że Aram Mayhem, czy też Aram Chaos zostaje. Graczom Lola tak bardzo się to spodobało, zresztą robiłem już o tym materiał, jak Aram Chaos totalnie zaorał. Może zwykły Aramek nie opustoszał, ale naprawdę dodanie augmentów zrobiło tutaj robotę. I tryb stał się tak popularny, że Riot oczywiście z niego nie rezygnuje i go przedłuża. Nie wiem, czy Aram Mayhem to jest najlepsza rzecz, jaką Riot zrobiło w zeszłym roku, ale myślę, że na pewno jest w topowej trójce. Jeżeli chodzi o skinki, ma się pojawić, czy też Riot pracuje nad Clown Vexią. I słuchajcie, nie żeby coś, ja nie wiem, czy mówiłem o tym skinie, gdy Vexia już wyszła, czy miesiąc później, czy rok później, nie wiem. Mówiłem, że to jest idealny pomysł na skina do tej postaci. I naprawdę dziwię się, że wychodzi dopiero teraz. Jest tutaj potencjał, aby był to najlepszy skin do tej bohaterki. Oczywiście zbliża się lunarowy rok, więc takie skiny będą robione. Mnie jakoś tak szczerze nigdy jakoś wybitnie to nie jarało, choć nie są to modele, które będziemy widzieli w grze, tylko koncepcje. Jak te modele mają wyglądać, no to wygląda to naprawdę dobrze, szczególnie Lilia. Jeżeli chodzi o nadchodzące skiny, mamy Briar, która naprawdę wygląda w porządku.
Tutaj już pytanie do fanów Briar, czy będzie to najlepsza skórka do niej, czy nie. No i wychodzi mech Galio. Ogromne zainteresowanie wywołują skiny, które mają się pojawić na Prima Aprilis i Riot też pokazało jednego i to jest, nie wiem jak się będzie nazywać, ale jeżeli nie będzie się nazywać Piesuani, to ja naprawdę w polskiej Riot nie wierzę. Gracze co do zasady bardzo te skinki lubią. Myślę, że Sejuani na piesku, tutaj z jakimś serduszkiem, tutaj z jakąś psią łapką i tak dalej, i tak dalej, no sprzeda się jak świeże smaczki. Do tego Riot zapowiada jakieś takie techniczno-futurystyczne skiny, ale tutaj nic więcej nie mówią. Wiemy też, że prestiżowe skiny dostanie Morgana, bo ta już jest w przepustce, przynajmniej tej pierwszej przepustce demacjańskiej. Natomiast poza samą Morganą wiemy, że Sona i Mordekaiser dostaną też prestiżowe skinki. No i oczywiście to, co mnie najbardziej denerwuje, to co jest najgorszą rzeczą, jaką robi Riot, przynajmniej w mojej opinii, jeżeli chodzi o sposób dystrybucji, no to mityczne warianty. Albo Ink Shadow Master Yi, albo Projekt Master Yi dostanie taki wariant, nie wiem, który to będzie. Strzelałbym, że będzie to Ink Shadow, ale projektowy też jest bardzo dobrym kandydatem. No i wiemy, że na pewno takiego skina dostanie Aurelion Sol w swojej porcelanowej wersji. Riot też już na mediach społecznościowych pokazało, jak ten skin będzie wyglądał, no i nie ukrywajmy, że uderza on w klimaty wschodu bardzo mocno, zresztą jak sam motyw porcelanowego skina. No i co tu dużo mówić, na pewno bardzo dobrze się sprzeda. Usłyszeliśmy jeszcze newsy o nowym gacha skinie do Viego. I mógłbym tutaj o nim parę słów powiedzieć, ale chcę mu zadedykować oddzielny materiał. Jest mi trochę smutno i uważam, że po prostu to gracze graczom zgotowali ten los. Do tego jeszcze pojawi się moim zdaniem naprawdę fajny skin do Orna. I kurczę, teraz już nie można mówić, że halo, o co chodzi? Skin do Orna? Kurczę, mamy kolejnego. Bardzo fajnie. Devlog kończy się jeszcze informacją, o której wam już mówiłem wcześniej, bo też jest to informacja z grudnia, w zasadzie pewnie została tutaj wrzucona w formie przypomnienia, że Riot w zasadzie nie planuje League of Legends dwa, tylko po prostu planują League of Legends Next. Czyli chodzi o to, że większość zespołu, który pracuje nad ligą aktualnie, pracuje nad nowym klientem, który będzie wbudowany w grę, nad nową mapą i nad nowymi rozwiązaniami, nie tylko graficznymi, ale i technologicznymi. Jest jeszcze jedna rzecz, którą Riot w sumie nie wiem dlaczego się w devlogu nie podzieliło, może stwierdzili, że nie chcą wszystkiego tak od razu przekazywać, może lepiej to właśnie zaprezentować innymi kanałami, no bo pojawiło się to chociażby na Facebooku, a mówię tutaj o harmonogramie, co kiedy mniej więcej będzie się pojawiać. No i tak, ósmego stycznia, no to aktualizacja wyglądu Summoner's Riftu na Demację. No i tutaj muszę niestety trochę Riot zrugać, bo uważam, że w porównaniu do noksjańskiej mapy, w porównaniu do mapy Spirit Blossom, czy nawet w porównaniu do tej ostatniej zimowej mapy, Demacjańska wypada naprawdę bardzo słabo. I na przykład jak zobaczyłem, jak wygląda ioniańska mapa, która wchodzi do Wild Rifta, no to mam wrażenie, że tam dużo więcej czasu poświęcono, by to dopieścić. Dalej, ósmego stycznia, nowa minigra. Na moment, kiedy to nagrywam, no ta niestety jeszcze nie działa. No i też ósmego stycznia demacjańskie skiny. Dalej, w patchu dwadzieścia sześć kropka zero dwa, dwudziestego pierwszego stycznia pojawi się komiks Grot Włóczni, czyli tutaj najprawdopodobniej Riot nam wyjaśni, co się działo później w wątku Yunary i Jarvana w Cinematicu Salvation. Bardzo dobrze, że nie musimy czekać nie wiadomo ile, żeby to zobaczyć i jestem bardzo ciekawy, jak tutaj akcja się po prostu rozwinie. Dalej dwudziestego pierwszego stycznia wchodzi gacha Viego, super, i w ten sam dzień wchodzą skórki mechaniczne i Akademii Bojowej. Idąc dalej, patch dwadzieścia sześć kropka zero trzy, mamy powrót Aerurfa. Moja reakcja na to... wow. Może będę okrutny i okropny, ale ja jak widzę A R Urfa, to mi się robi po prostu źle na żołądku. Prawdopodobnie dlatego, że Urf i A R Urf przez wiele, wiele lat były praktycznie jedynymi rotacyjnymi trybami rozgrywki i przez to mam po prostu ogromną niechęć. czwartego lutego komiks Zapoległych, więc będzie to pewnie rozszerzenie tego, co mieliśmy w wątku Garena w Cinematiku. No i może Riot tutaj przedstawi jakąś historię Garena z tymi żołnierzami. Pewnie gdzieś tam później bohater zaniesie informacje do rodzin czy coś takiego. Na przestrzeni dwóch patchy, dwa komiksy? Riot, rozpieszczacie nas! Dalej ten sam patch. Mamy kolejne skiny, mamy jeszcze więcej chaosu na Aramie, czyli tutaj będzie po prostu do Aram Mayhem patczyk, nie wiemy jeszcze, co w nim będzie. No i dziesiątego lutego będzie powrót twojego sklepu, także fajnie. Ostatni patch, jaki Riot zaprezentowało, jeżeli chodzi o plany, no to dwadzieścia sześć zero cztery, będą skórki wiosennych płatków, czyli ta wspominana lilia, która bardzo mi się podoba, no i będzie mityczna odmiana skórki Aurelion Sola. Moi drodzy, tyle jeżeli chodzi o zmiany. Mam nadzieję, że materiał się podobał i był przydatny. Tymczasem dziękuję pięknie za obejrzenie i do kolejnych filmów. Trzymajcie się. Cześć.